Cześć, z tej strony Shinek, a jest dzisiaj ze mną.
Nojracht.
I lecimy z pierwszym challenge'em na moim kanale.
Więc zapraszam do oglądania.
Teraz powiem wam krótko, o co będzie chodzić w tym challenge'u. Otóż założymy słuchawki, które zaraz się oczywiście pojawią, i jedna osoba będzie słuchała głośno muzyki, a druga osoba będzie musiała z ruchu warg rozpoznać, co dana osoba mówi. Niestety będzie miała głośno, więc nie będzie słyszała, tak więc trzeba odczytać. A challenge zwie się Whisper Challenge. Zapraszam do oglądania.
Więc puszczamy pierwszą muzyczkę i zadajemy mu pierwsze pytanie. Słyszysz mnie?
No.
Czy słyszysz mnie? Słyszy mnie, czy nie? Zobaczymy.
Słyszę cię, głośniej!
Muzykę?
Głośniej! Weź na maksa! Jeszcze raz.
Pierwsze pytanie. Shinek
Shinek.
lubi.
Gubi.
<laughs> Shinek lubi.
Shinek. Gubi.
Lubi.
Lubi.
Grać. Grać.
Chleb.
Grać. Grać. Grać.
Leszczy?
Grać. Grać.
Weź kolejne. Nie wiem.
Dobra. To drugi.
Co to było?
Shinek lubi grać.
A, dobra. Kolejne pytanie.
Dobra. 2 dni temu.
Długie słowo?
2 dni temu.
5 lat temu.
2 dni temu.
Jeszcze raz.
2 dni temu.
Ula z liceum.
2 dni temu.
<laughs> Daj coś prostszego.
Dobra. Lubię jeść chleb.
Lubię. Dalej.
Jeść.
Leść.
Jeść.
Jeść.
Chleb.
Jeszcze raz.
Chleb.
Jabłka?
Chleb. Chleb.
Chleb.
Nie wiem. <laughs>
Nic nie idzie.
Co było?
Lubię jeść chleb.
Ach, no to ja mówiłem wcześniej chleb.
Ale to było w pierwszym zdaniu mówiłeś.
No wiem.
<laughs> No. Oglądałem.
Wyglądałem.
Oglądałem.
Oglądałem.
Film.
7.
Film.
Filmik.
Film.
Film.
Jamesa.
Zajebisty.
Jamesa.
Jeszcze raz.
Jamesa.
Cypisa?
Jamesa.
Nojrachta?
Jamesa.
Koniec muzyki.
Oglądałem film Jamesa Bonda.
Ło, żeś dowalił Jamesa Bonda na YouTubach.
Dobra.
Dobra, ostatnie pytanie.
Jeszcze mam nadzieję.
Jeszcze raz, mów, mów.
Mam nadzieję. Mam nadzieję.
Coś tam się chwieje.
Nie, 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 nie.
<laughs> Zobaczysz, jak sam będziesz co tego miał.
Mam nadzieję,
Mam nadzieję,
że ten filmik
że ten filmik, film
wam, że ten filmik wam
wam
się spodobał.
się podobał.
Spodobał.
Mam nadzieję, że ten film wam się podobał i zapraszam na kanał do Nojrachta i mam nadzieję, że już mogę ściągnąć te słuchawki. Tak więc ja się z wami żegnam, ja jestem Shinek, to jest i żegnamy się z wami.
Nojracht.